Mm.
Witam dzisiaj na moim kanale Joannę Radwan, nauczyciela duchowego, po raz kolejny.
Mm, tak.
Joasia zgodziła się dzisiaj wystąpić u mnie, za co jestem jej bardzo, bardzo wdzięczna. Joasiu, dziękuję, że jesteś.
O, dziękuję za zaproszenie, Dorotko. Radość tu być znowu.
Bardzo mi miło. Joasiu, powiedz nam, jesteśmy teraz, jeżeli chodzi o naszą, naszą Ziemię, o naszą planetę, w takim bardzo specyficznym czasie. Na świecie wrzy, a w tym wszystkim jesteśmy my, wrażliwi ludzie. Można powiedzieć, że no, wrażliwi w tym sensie, że mocno czujący, mocno niektórzy widzący, słyszący. Joasiu, jak gdybyś mogła nam coś tak poradzić, co najlepszego możemy teraz robić, jaką postawę przybrać, jak odnosić się do tego, co ma miejsce obecnie tutaj na tej planecie.
Mm, przede wszystkim zachować spokój. <laughs> Spokój jest taką jakością, którą odnajdujemy w sobie i może, można na początku mieć takie poczucie, jakbyśmy w sobie wypracowywali to miejsce. Jednak jest ono w nas dostępne cały czas. Więc ta jakość, ona będzie nas podnosić, ona będzie nas kierować i tak naprawdę jest to takie miejsce, do którego będziemy dążyć. I ten spokój będzie, to, to jest tak jakby równoległa rzeczywistość, w której mieszkamy, ten wewnętrzny spokój, którym emanujemy. I dzięki temu, że możemy się z nim połączyć, on sprawia, że jesteśmy bardziej też aktywni w życiu już z tego innego miejsca. To już jest bardzo indywidualne, w jaki sposób wejść teraz w interakcję ze światem, bo tak jak mówisz, dużo się dzieje, więc wrażliwe istoty chcą pomagać światu, chcą służyć, odnajdują siebie w tym. Więc tutaj już będzie działo się takie wewnętrzne rozpoznanie, na ile jest we mnie gotowość, co tak naprawdę chcę robić ze swoim życiem i na ile jestem w stanie dawać. To już jest w zależności od tego, na jakim poziomie jesteśmy ze sobą w tym rozpoznaniu siebie z duszą, w tym wewnętrznym rozeznaniu. Więc będziemy dążyć do spokoju i będziemy z tego spokoju robić piękne rzeczy.
Mhm.
Popatrzenie na to, co się dzieje z tego miejsca, że biorę w tym udział, ale wiem, dlaczego te zmiany się wydarzają, bo jest coś głębszego, co dzieje się w nas. I tak naprawdę sygnałem, że ta zmiana dzieje się w nas, jest to, w jaki sposób my doświadczamy tej zmiany w świecie.
Bo wrażliwe istoty automatycznie reagują na te zmiany w świecie, bo jesteśmy wrażliwi i to jest jakby nasz dar. Więc my to rozpoznajemy w sobie. Więc jak już przejdziemy ten proces, w którym zintegrujemy nasze ziemskie doświadczenie do jakiegoś pewnego etapu i poznamy, że już nam to nie przeszkadza, to co się w nas wydarza, to wtedy będzie gotowość, żeby wziąć udział w życiu.
Mhm.
I też pielęgn-, też pielęgnować, kochanie, takie jakości, których brakuje na ziemi.
Mhm.
Jak radość, jak, em, poczucie spełnienia, miłość do siebie, miłość w relacjach, cierpliwość, wyrozumiałość. To jest ważne, żeby te jakości, wdzięczność, żeby je pielęgnować w życiu, nie? Bo to one są właśnie teraz potrzebne.
Tutaj też tak mi się nasuwa to, o czym wcześniej rozmawiałyśmy przed nagraniem, że to zaufanie, prawda, bardzo, bardzo ważne i taki, taki odpoczynek, na przykład jeżeli chodzi o energię kobiecą, o której też tak troszeczkę rozmawiałyśmy, żeby poddać się tej, tej energii, prawda?
Mhm.
Czy dobrze to rozumiem?
Tak.
Mhm.
Energia kobieca to jest takie poddanie się i takie pozwolenie. To jest takie bycie w swojej mocy i świadomości swojej mocy, ale też w takiej świadomości, że w tym poddaniu jest moc. Czyli to jest to.
No właśnie.
I, i tutaj rozpoznajemy, gdzie nasze działanie rzeczywiście przynosi owoce, a gdzie już nie jest potrzebne, gdzie nasza energia zostaje po prostu no, niewykorzystana we właściwy sposób.
Mhm.
Mm.
To jest bardzo ciekawe, bo tak mm, e, paradoksalnie wydaje się to takie proste. Po, po prostu zaufać e, tej energii e, kobiecej w sobie, odpuścić i, i przyjąć to, co jest, a jednocześnie e, być może do tej pory często e, kobiety przyjmowały taką rolę, jakby gdzie ten pierwiastek męski właśnie tak mocno się gdzieś przejawiał.
Mm.
Ja mam wrażenie, że w moim przypadku tak troszeczkę było. I teraz no, przechodzę na tą drugą stronę <laughs> tego właśnie, tej, tej prawdziwej kobiecości, odpuszczenia, zaufania.
Mm. Mm.
No i tak uczę się dopiero chyba tego, aczkolwiek mam nadzieję, że, że się nauczę i że będzie mi szło w tym dobrze. <laughs>
Oj tak, kochanie. To już sam fakt, że o tym wspominasz, świadczy, że jesteś w tej drodze.
Mhm.
Mm.
Joanna, ja tak przygotowałam dla Ciebie dzisiaj takich trochę pytań, ale tak mi się nasuwały takie z różnych, z różnych stron. Kiedy myślałam o jednym, to później chciałam, pomyślałam, że mogę zapytać też o, o drugą rzecz.
Mhm.
A, a teraz tak mi przychodzi, żeby zapytać Ciebie, Joasiu, um, um, jak uważasz, jak czujesz w swoim przypadku, Y, czy twoje miejsce tutaj, y, dla nas, y, czyli nauka, nauka o duchowości, y, to jest coś, co jest po prostu twoim celem, twoją misją, twoim takim jakby twoją drogą, którą, którą kroczysz?
Tak. Tak to czuję. Tak czuję, że będę uczyć tutaj, e, tego, w jaki sposób poruszać się w zmianach. O, to jest taki kierunek, bo wydaje mi się, że tutaj to jest potrzebne, żeby ta, żeby w tym przejściu do nowej struktury, żeby nauczyć się rozpoznawać te nowe miejsca, w jaki sposób nasz umysł dostraja się, więc tak, tak jak mówisz o duchowości, to jest właśnie duchowość dla mnie, czyli umiejętność dostrojenia się do zmian, które przechodzimy, ale też jak podróż duszą będzie się rozwijać, to pewnie będą jakieś, jakieś, e, ciekawsze rzeczy, <laughs> jakieś głębsze rzeczy, bo im bliżej duszy, tym więcej jest takich obszarów, których nazwać nawet ja nie potrafię.
Mhm.
Więc to też jest bardziej takie podążanie za energią, ale czuję się bardzo dobrze w roli nauczyciela i spełniam się w niej. Mm.
No to, no to na pewno jest to twoja, twoja jakby droga życiowa. A, i wiem, że to na pewno teraz już wiesz, a czy w przeszłości ym, ym, nie zastanawiałaś się nad takim schematem, na przykład ym, być może nie brałaś pod uwagę y, takiej y, kl-, klasycznej wersji rodzina, dom, dzieci i, i w ten sposób? Czy to w ogóle taka opcja przemkła przez umysł Joanny?
Oj tak, przemkła przez mój umysł, wielokrotnie się pojawiała, ale też nie pokazywała się w, mm, jakby w odbiciu rzeczywistości, więc, em, nie brałam jej tutaj jako jedną z opcji, skoro jej nie ma. Więc nauczyłam się też żyć tym, co życie daje na ten moment i rozpoznawać, co, co jest mi pokazywane.
Nie.
I, i tak jak z duszą sobie rozmawiam, to czuję, że ta wersja też m-, m-, nie musi być dla mnie jakby dostępna, że dusza spełniłaby się bez tej wersji rzeczywistości takiej tradycyjnej, czyli partnerstwo, rodzina i tak dalej.
Wiem.
Ona mogłaby się spełniać ze mną, bo wiesz, energia potrzebuje tego kreacji i tworzenia.
Mhm.
I dusza mi pokazuje, że mogłybyśmy tutaj stworzyć to bez tego tradycyjnego modelu również, więc, więc ja już też w takim poddaniu, wiesz, pewnych rzeczy nie wiem i przyznaję się do tego, że dużo rzeczy jest dla mnie zagadką w moim życiu.
Mhm.
I dla mnie to też jest fascynujące. Nie wiem, jak to się dalej ułoży, no.
No tak. No właśnie, bo to jest taka wtedy przygoda, prawda? Że właśnie my nie wiemy, ufamy i, i płyniemy z tym.
Mm. Mm.
Y, Joanno, a twój taki typowy dzień, to jest dużo medytacji, dużo takich, um, sytuacji wejścia do, do, do siebie, do, do rozmów z duszą? Czy to jest bardzo różnie, różnie się to <laughs> po prostu przekłada?
Teraz, y, to w ogóle nie są medytacje praktycznie.
O.
Teraz tak, w ogóle teraz jest to po prostu życie, spacery, y, moja codzienność, y, pisanie czy nagrywanie tutaj do Was na kanale, na który nagrywam. W ten sposób, bycie w życiu bardziej i bycie w tym, przez co przechodzę i jakby nazywam to takie dostrojenie się do nowej rzeczywistości, ale nie mam potrzeby medytacji w ogóle od długiego czasu już.
Mhm. O.
Mm.
No to ciekawe.
Mm.
A teraz troszkę z innej beczki cię zapytam. W jednym ze swoich ym, przesłań na kanale powiedziałaś, a raczej dusza ym, tak ym, się wyraziła, że reinkarnacja będzie dotąd, aż już nie będzie potrzebna. Czy można to rozumieć w ten sposób, że jeśli zdecydujemy się jeszcze czegoś nauczyć, jeszcze czegoś doświadczyć lub uznamy, że chcemy coś zrozumieć, to ona zaistnieje, ale kiedy nauka już nastąpi i dokona się pewne zrozumienie, to już nie będzie potrzeby takiej. Czy to dobrze rozumiem?
Tak. Tak mi to zostało pokazane, że jeśli rzeczywiście dojdziemy do takiego momentu z duszą, kiedy ona nie będzie potrzebowała tutaj wracać na ziemię, to nie będzie już reinkarnacji.
Mhm.
I w momencie, kiedy otwieram, bo to jest właśnie ciekawe, fajnie, że to otwierasz. Chodzi o to, żeby zrozumieć, jak umysł tutaj pracuje, ten taki trójwymiarowy umysł, on to pojmuje zupełnie inaczej. Natomiast umysł taki duszowy, wielowymiarowy, to dla niego to jest informacja, okej, to wchodzimy teraz w nowy wymiar. Jak dusza to słyszy, to ona już się czuje tam, w tej wibracyjnej rzeczywistości, gdzie już nie ma reinkarnacji, ona tutaj tworzy sobie przestrzeń, buduje sobie to pole tam. Więc to jest właśnie taki wymiar duchowy, kiedy patrzymy z poziomu duszy na tą przestrzeń, którą teraz otworzyłaś.
Mhm.
Więc kiedy my zaczynamy bardziej kwantowo czuć rzeczywistość i dostrajamy się do tych przekazów, to tak, zaczynamy pojmować, że reinkarnacja rzeczywiście nie istnieje, że możemy tam wejść teraz już w tą rzeczywistość i to jest nasz wybór i życie dostroi się jakby do, do tego, żeby to życie, żeby to życie nasze zbliżyło się do tej realizacji.
Mhm.
Rozumiesz? Czy jest to do ciebie, dla, dla ciebie do przyjęcia? Bo chciałabym, żeby ten przekaz był klarowny, a ty jesteś tutaj takim lustrem dla mnie.
Mhm. Y, tak, tak. Wydaje mi się, że to jest, y, dobrze to czuję i rozumiem. Y, a kwestia właśnie, bo przed, przed nagraniem naszym rozmawiałyśmy z Joasią troszeczkę o oświeceniu i o tym, y, czym ono de facto jest.
Mm.
I y, Joanna tutaj wskazała, że o oświeceniu się nie deklaruje, bo to jest bardziej taka No jakby to powiedzieć teraz? <laughs> Taka nasza wewnętrzna, wewnętrzne rozpoznanie stała, która nie musi być deklarowana wszem i wobec.
Mm.
I właśnie, Joanno, czy my możemy być na Ziemi istotami oświeconymi? Czy to w ogóle jest możliwe?
Oczywiście, już jesteśmy. I to możemy sobie powiedzieć teraz, kiedy z duszy sobie mówimy. Możemy sobie to powiedzieć. Jeśli ta deklaracja płynie tak od ciebie, kiedy uznajesz w sobie ten stan. I kiedy zaczynasz go w sobie uznawać, twoje życie się do tego dostraja i tutaj już nie ma potrzeby, żeby o tym mówić, bo się tym stajesz.
Mhm.
Więc bardziej oświecenie to jest stan bycia oświeconym niż mówienia o oświeceniu. I kiedy my zaczynamy doświadczać tego bycia oświeconym, to wtedy zaczynamy właśnie dostrajać się do tej kobiecej energii bycia. A jak mówimy o oświeceniu, to jeszcze jesteśmy tutaj w energii umysłu, który dostraja się do tej kobiecej energii. Rozumiesz?
Mm, mm, hmm, chyba.
Tak, tak.
<laughs>
Tak, bo ty jesteś w tym przejściu, więc to też będzie się w tobie układało. Jesteś w tym przejściu z męskiej do kobiecej energii, wibracji, więc w tobie to też będzie się układało. To jest bycie w życiu. To jest uznanie tego, że jesteś po prostu.
Mhm.
Mm. Mm.
Przepiękne, przepiękne jestem.
Przepiękny jestem. To się nigdy nie kończy, póki masz ciało. To jest podróż, która się nie kończy. Nie ma jakiegoś takiego stanu, który osiągasz, bo zawsze może być więcej. Bo gdyby nie mogło być więcej, to po co by to wszystko było?
Mhm.
Wiesz, ta podróż jest pełna niespodzianek, ona zawsze otwiera coś nowego. Więc nie ma jakiegoś celu, jednocześnie jest. Mm.
To jest dla umysłu y, trudne do pojęcia i paradoksalne wręcz można powiedzieć, prawda?
Tak, tak.
Mhm.
W tym paradoksie to tutaj, no, warto się nauczyć. Mhm.
Mhm.
Mm.
Joasiu, mm, Bóg, źródło, wszystko co jest.
Aha. Mhm. Tak.
Co to jest?
<chuckles> Oj, nawet nie wiem.
Co to jest? Czy to jest on, czy ona? <laughs>
O, fajnie. Ja nie nazywam rzeczy w ten sposób. E, on i ona, nie de-, e, nie nazywam tutaj żadną formą. Życie, Bóg, boskość. To po prostu jest. Bardziej to jest świadomość, o, tego jestem.
Mhm.
Mm.
To jest świadomość, chociaż najbliższe mojemu sercu jest określenie Bóg. I ono już nie jest połączone z tą, z Kościołem, ale ono jest jednak z mojej duszy. Dusza się czu-, tutaj czuje dobrze w tym określeniu.
No właśnie, bo jest w, w alternatywie i w ogóle w ezoteryce i, i no, niektórzy bardzo nie lubią tego słowa, gdyż ono jest bardzo kojarzące się, kościelne.
Mhm.
Inni używają troszeczkę takiego jakby, jakby ujęcia sfery tak no, nieprzejawionej i niepoznanej, jak istnienie na przykład.
Mhm.
Ja zastanawiam się nad tym, czy w ogóle możemy mówić o jakiejś takiej sytuacji, gdzie my jesteśmy na pewnych jakby warstwach zrozumienia i podążania do tego, do tego no, celu, jakim jest zjednoczenie z, z tą najwyższą istotą, z, z Bogiem właśnie. Ja zastanawiam się nad takim konceptem, bo spotkałam się z czymś takim, że jeżeli istoty duchowe są na pewnym, pewnej częstotliwości, wibracji, pojęcia i zrozumienia siebie samych, to mogą tworzyć coś w rodzaju takiego zjednoczenia, zjednoczenia świadomości.
Mhm.
Mówi się, że to są istoty tak zwane wniebowstąpioni mistrzowie, którzy osiągnąwszy pewien poziom zrozumienia, istnieją jako indywidualności w swojej jedności, <laughs> można tak powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Czy uważasz, że tak jest?
Tak. To tak, to jest inna rzeczywistość wibracyjna mistrzów, do których się dostrajamy, kiedy, kiedy otwieramy się na to dostrojenie, albo kiedy otwieramy się na nasze mistrzostwo.
Mhm.
Mm, świadomość Buddy na przykład.
Mhm.
Y, w moim doświadczeniu pokazywał się Budda często, bo ja dużo siedziałam, medyt-, medytowałam w życiu, więc, więc pokazywała mi się, y, ta postać <chuckles> Buddy oświeconego.
Mhm. Mhm. A anioły?
I dużo anioły. Też miałam, też miałam etap z aniołami.
Mhm.
A z archaniołami.
Mhm.
Mm.
Czy to są istoty blisko źródła, blisko Boga?
Tak, tak, one są blisko Boga. One s-
I mogą wykonywać pewne jakieś zadania, pewne, pewne jakieś y, działania wspierające, czy raczej to nie jest taka droga? To nie jest takie zrozumienie.
Ja czuję, że w ten sposób to działa. Jeśli zwracasz się do, y, tych wibracji archaniołów, one są blisko Boga i oni, to jest ich praca, żeby tutaj służyć. Więc jeśli potrafisz z tego korzystać, to rzeczywiście korzystasz z tego, że, z tego kontaktu, nie?
Mhm.
Z tych pośredników tak jakby.
Mhm.
Więc mo-, można w ten sposób korzystać z połączenia z Bogiem poprzez pośredników.
Mhm.
Mm.
Tak po prostu wspomagać się, prosić o jakąś, jakieś wsparcie, jakieś zrozumienie, jakieś mm, pomoc, po prostu pomoc dla siebie na ten moment dany, potrzebny.
Tak. Tak. Mhm.
Powiem y, szczerze, że to są bardzo interesujące tematy, a y, jak rozmawiam z tobą, to po prostu ciekawi mnie to i chciałabym mm, tak wiedzieć dla takiego y, ogólnego rozpoznania i takiego y, uspokojenia się też w tym, że to rzeczywiście tak jak czuję sercem, to tak jest. Mm, Joasiu, a teraz jakby tak zapytać cię troszeczkę o, mm, o ten nasz świat. Czy do, doczekamy jakiejś takiej fajnej y, zmiany, przewartościowania? Y, mm, powiem szczerze, że czekałabym na taki bardziej spokojny świat, spokojny i u mnie, <laughs> i na zewnątrz. Y, czy jest szansa, żeby za naszego życia doświadczyć takiego, takiej, takiej zmiany kolektywnej na świecie?
Mm.
Na bardziej spokojny, bardziej wyważony rodzaj bytu człowieka?
Mhm. Jest szansa na to. I kiedy zaczniesz rezonować ze swoim wewnętrznym spokojem, co, y, odkryłaś na początku naszego spotkania, to ta rzeczywistość się w tobie też otworzy bardziej i zarezonujesz bardziej, bo ta rzeczywistość już istnieje.
Tak. Mhm. To jest ta tak zwana nowa ziemia.
I
<laughs>
Tak, no, tak, tak zwana nowa ziemia, która jest, no, tą ziemią, w której jesteśmy.
Tą ziemią. Tak, tak, tak.
Mm.
Właśnie domyślam się, że to jest ta sama ziemia, tylko jakby troszkę ją żyje, żyjemy na niej inaczej i mamy inne pojmowanie i zrozumienie samych, samych siebie.
Tak.
To jest bardzo, bardzo ciekawe i, i chciałoby się po prostu przebywać w takim miejscu, gdzie jest wszystko bardziej spokojne, bardziej, bardziej, bardziej zrównoważone, gdzie no, ta rzeczywistość wygląda inaczej. No ale zobaczymy, jak to się, jak to się potoczy, prawda?
Mhm. Tak, bo to raz mówi, mówimy o widzeniu, a czasami mówimy o czuciu. To w zależności, w jaki sposób ta rzeczywistość jest przez nas pos-, postrzegana. Ja jestem czującą istotą głównie, więc m-, w moim doświadczeniu bardzo ważne było czucie.
Nie?
Mhm.
Więc tak jak ten, e, spokój, o którym mówisz, żeby to było bardziej dostępne, to ja poprzez czucie dostrajałam się do tej wibracji. Czyli pielęgnowałam ten spokój w sobie, zwłaszcza jak byłam w takich chaotycznych miejscach, gdzie dużo się działo, było dużo napięcia. Możesz sobie nawet trenować taką komendę spokój. Jak masz tak dużo myśli, to wystarczy, że powiesz spokój. To ty tutaj rządzisz, pamiętaj, to ty z tego miejsca jesteś, y, twórcą. Jak mówisz spokój, wszystko ucichnie. Wszystko ucichnie.
No właśnie, ja, ja na przy-, na przykład, e, dzisiaj, dzisiaj rano, e, powiedziałam sobie taką komendę, wybieram spokój. No i rzeczywiście spokój nastąpił.
Dokładnie.
Wow! <laughs>
Mhm.
Y, Jasiu, wiesz, y, wydaje mi się, to jest takie moje rozpoznanie, nie wiem, czy ty, y, też zgodzisz się ze mną, że właśnie w tym świecie przemian, w tym, w tym takim niesamowity, niesamowitym czasie, w którym teraz jesteśmy, bardzo ważne jest, y, skupienie się nie na, nie na zmienianiu innych, tylko na przede wszystkim skupieniu się na swoim mikroświecie.
Mhm. Mhm.
Czyli że po prostu zadbanie o ten swój wszechświat mikro, yy, o swój czas, o, o, o swoją etykę, o, o to, żeby być w zgodzie z sobą, żeby nie robić rzeczy, które są wbrew nam, żeby być sobą, tworzyć swój świat, mm, kochać go, kochać samego siebie w tym, e, nie porównywać się też do innych, bo to już chyba koniec czasów porównań i, i tego typu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest chyba najlepsze, co możemy w bieżącym czasie zrobić. Po prostu zadbać o siebie, zadbać o swoją przestrzeń. Czy ty też tak odbierasz to, ten, to jak to widzę ja?
Tak, zgadzam się z tym. <clears throat> Teraz, kiedy będziemy kierować się ku sobie, to poznamy to w sobie wszystko, całe to piękno, którego szukamy i ten spokój. I tak jak mówisz też fajnie o wartościach, o takich przyziemnych sprawach, o tym, gdzie zmierza nasza uważność każdego dnia, co robimy każdego dnia i dlaczego to robimy, nie?
Mhm.
Samorozwój, tak. To jest dobry kierunek. Mhm.
Mówiłaś, Joan, Jasiu, żeby zachować ten spokój. Ja się z tym też tak zgadzam i, i właśnie ten spokój na mnie tak się wylał, jak, jak, jak fajnie <laughs> na początku rozmawiałyśmy przed nagraniem. To jest chyba taki czas teraz i te procesy, które w nas następują, one chyba nie miały, nie wiem, nigdy wcześniej miejsca. Ja przynajmniej nie spotykałam się z sobą samą w takim wydaniu. Dla mnie to jest takie zaskakujące.
<chuckles> Mhm.
Czy tak jest?
Mm, wszystko było, tylko nie było takie widoczne. <chuckles>
Aha. <laughs>
I wszystko jest cały czas, tylko to, że ma mamy ten dostęp się nam otwiera, wiesz, stopniowo.
Mhm.
I poszerzamy się z czasem, ale to jest cały czas tutaj, dlatego ta magia jest taka niesamowita. Mm.
Dla mnie to jest po prostu niesamowite, że właśnie z czymś takim mam do czynienia. Bardzo na mnie dobrze działają nagrania twoje, gdzie no właśnie tak jak przed nagraniem rozmawiałyśmy, no ja nawet sama logicznie nie rozumiem tego i, i właśnie chyba nie potrzebuję tego logicznie rozumieć, że synchronizuję się z tym przekazem, a moja dusza to rozumie i to wie.
Mm.
I jest jakby takie połączenie z tym.
Mhm. Mm.
I od razu przychodzi jakiś rodzaj ulgi, odpuszczenia, jakby takie, czuję się tak trochę, mm, mówię oczywiście tutaj samą, sama za siebie, czuję się tak jakby, nie wiem, yy, może to tak paradoksalnie zabrzmi, ale czasami bywa tak, że, yy, że wiesz, że jak dziecko płacze i, i, i coś chce i coś mu tam, tu mu za zimno w nóżkę, tam mu za, <laughs> za chłodno w rączkę i przyjdzie ta mama, nie wiem, i, i wiesz, i uspokoi, i, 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 i położy tą kołderkę, i wyciszy, pogłaska po główce i to, i to dzieciątko już jest takie wyluzowane, już jest okej, <laughs> już jest dobrze.
Mm. Mhm. Mhm. Tak.
No, no to ja mam takie wrażenie właśnie, mm, czasami właśnie słuchając ciebie, że, że łapię coś takiego, taki rodzaj uspokojenia, wyciszenia, zapewnienia, że nie, nie, wszystko jest dobrze, nie martwmy się, yy, można odpocząć.
Okej. Mm. Ale super, bo to jest właśnie to, co jest potrzebne i do tego moja dusza została wezwana.
<chuckles>
Taki przekaz właśnie tego ułożenia wszystko z tobą w porządku, przygotowanie do zmian.
Mhm.
To przechodzisz, em, masz prawo to przechodzić dokładnie tak, jak to przechodzisz.
Mhm. To jest piękne i yy, wiesz, myślę, że mm, potwierdzam to teraz, że Joasiu, y, jesteś nauczycielem duchowym dla nas i dziękuję Ci za to, że właśnie robisz tą przepiękną pracę, no bo dzięki temu możemy wszyscy odetchnąć.
Mm. Mm. O, kochana jesteś. Dziękuję za te ciepłe słowa. Naprawdę miód na moje serce. Czyli zrobiłam dobrą robotę. <chuckles> Okej.
Tak, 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 tak. I, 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 i nie ustawaj w tym. I ja myślę, że to nie jest tylko i wyłącznie moja perspektywa, tylko, tylko ta grupa ludzi, którzy odbierają twoje, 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 twoje przekazy, zgodzą się teraz ze mną.
Więc bardzo Ci serdecznie za to dziękuję.
O, dziękuję, że słuchasz i że przyjmujesz to, że karmisz się tym, że podążasz za tym.
Tak.
Mhm.
Przypominam sobie, jak, ja już nie pamiętam, jaki był tytuł twojego nagrania, gdzie posłuchawszy go, yy, odpoczęłam właśnie. I później yy, taki, yy, wybrałam się na takie małe zakupo, spacer i yy, odbiór rzeczywistości mój
Mhm.
był inny, był piękny, był pogłębiony. Widziałam taki fajnie zachodzący, zachodzące słońce w takich, wiesz, to typowo miejski <laughs> krajobraz, ale on był piękny dla mnie. A wydaje mi się, że tak go odbierałam, dlatego że coś się zakotwiczyło, jakieś zrozumienie i zupełnie inna była percepcja odbioru rzeczywistości.
O, pięknie. O, no to fajnie, jak to się od razu zaskoczy, nie?
Mhm. Tak, tak.
Posłuchasz i to doświadczenie stanie się takie realne i wtedy jest takie: wow, to działa.
To działa, to działa i to jest ten właśnie, to jest ta nowa ziemia.
Oj tak, oj tak, kochanie.
<laughs>
Tak, to jest tak, wyobraź sobie, że tak będziesz cały czas chodzić. <chuckles>
Jestem za. <laughs>
No, super. Mm.
Dobrze, Joanno. Może dzisiaj e, zrobimy cięcie naszych rozmów, naszego spotkania. Ja bardzo Ci serdecznie dziękuję.
Mm.
To było, to było bardzo wartościowe dla mnie i myślę, że dla wielu będzie. No i cóż, do zobaczenia przy następnym spotkaniu.
Mm, dziękuję. Dziękuję tobie i dziękuję wszystkim oglądającym za wsparcie i i wspólną podróż, dzielenie się.
Dzięki, Joanna.
Dzięki.
Do zobaczenia.